Cześć. Wciąż mamy kalendarzową zimę, to jest czas, żeby nagrać odcinek, który właściwie miałem już nagrać rok temu, ale jakoś tak się złożyło, przepraszam, że nagrywam go teraz. Jest to kolejny temat zimowy, a powiem więcej, arktyczny wręcz, zimno. Nie, nie będzie to kolejny odcinek o tym, że zim powoli już nie ma, że tęsknimy za prawdziwymi zimami. Chyba ten wątek poruszyłem w innym temacie, ale będzie o czymś dużo bardziej tragicznym. O tym, że zimy znikają tam, gdzie naprawdę nie powinny znikać, właśnie w Arktyce. Arktyka się topi i zadajmy sobie pytanie, czym to się dla nas wszystkich skończy i dlaczego niektórzy się z tego cieszą. Ja jestem Marcin, a to jest Motyl i Globus, kanał geograficzny. Zapraszam.
Dokładnie okolice siedemdziesiątego równoleżnika, trochę powyżej Tromsø na północy Norwegii, jak najbardziej Arktyka. Jak, jakoś tak się stało, że pomimo tego, że minęło ponad sto lat, jak człowiek odkrył biegun północny, eksplorował tamte rejony z sukcesami, to właściwie dopiero w ostatnich piętnastu, dwudziestu, ewentualnie dwudziestu pięciu latach Arktyka stała się języczkiem uwagi z punktu widzenia geopolityki. Przepraszam, że mam tylko jedną rękawiczkę. Dlatego, że wcześniej jakby tereny te no, nie były aż tak istotne z punktu widzenia właśnie światowych mocarstw. Były na drugim, trzecim, może czwartym miejscu, ale im bardziej postęp technologiczny jakby rozwijał się, im bardziej zmieniał się układ sił politycznych po żelaznej kurtynie i niestety im bardziej postępowały zmiany klimatyczne, czyli zwiększała się dostępność tej Arktyki, tym bardziej stała się ona już nie trzecio- czy czwartoligową, ale pierwszo- lub drugoligową areną rozgrywek i nawet y, politolodzy ustanowili taki, taką definicję, taki termin niedawno: geopolityka polarna.
Arktyka jest jedynym kontynentem, który nie jest kontynentem. Dlatego, że granice Arktyki są dość umowne. Oczywiście jest kilka definicji, z których dwie najpopularniejsze opierają się na A, że sięga na południe maksymalnie do linii koła podbiegunowego, i B, że sięga izotermy dziesięciu stopni maksymalnej jako średniej temperatury lipca.
Wy możecie sobie teraz wybrać, która jest dla Was najbardziej optymalna. Jedna i druga ma dużo w związku z prawdą. Podobnie jest z Oceanem Arktycznym. Aczkolwiek jak zerkniemy na mapę północnej pół-, półkuli, zwłaszcza w takim zobrazowaniu biegunowym i usuniemy lód, no to te granice Oceanu Arktycznego będą dla nas jak najbardziej zrozumiałe i sensowne. Nie jest to absolutnie nic w stylu historii z Morza Sargassowego, gdzie właściwie tych granic nie widać. Ale jest jeszcze Arktyka przykryta czapą lodową, która pulsuje oczywiście wraz z rytmami pór roku. Niemniej tego lodu zdecydowanie za szybko ubywa i jeśli ubędzie nam go za dużo, no to mamy przechlapane. Dosłownie i w przenośni.
A gra jest warta świeczki, bo pod lodami, które i tak bardzo się kurczą, o czym za chwilę, znajdują się niebotyczne zasoby naturalne. Ich odkrycie było jednoznaczne z wyrokiem śmierci na przyrodę tego właśnie rejonu świata. Choć, powiedzmy sobie szczerze, jest to wyrok w zawieszeniu.
Where you call me to go beyond it. Where you call me to go. Where you call me to go. Where you call me to go.
Dwa lata temu jakoś, tutaj właśnie w północnej Norwegii, w okolicach Tromsø, grupa rosyjskich naukowców, głównie geologów, oznajmiła publicznie na konferencji prasowej, że pod Arktyką znajduje się przynajmniej trzynaście procent światowych zasobów, ale takich, które można eksplorować, bo wcześniej dywagowano, czy one są do eksploracji, czy nie są. I amerykańska grupa U S G S, również to jest taka organizacja geologiczna, potwierdziła ten fakt, w związku z czym mieliśmy taką informację z dwóch źródeł. Okazuje się, że to nie tylko trzynaście procent ropy naftowej, bo o nią się tutaj sprawa rozchodzi, ale aż jedna trzecia, jedna trzecia światowych zasobów gazu ziemnego. Więc gra jest warta świeczki oczywiście i spór norwesko-rosyjski, głównie o Morze Barentsa, które teoretycznie zostało już podzielone jakiś czas temu, ale właśnie z racji tego, że nowa definicja szelfu kontynentalnego jest cały czas rozgryzana na lewo i prawo, no spór właśnie dotyczy tego, która część którego szelfu należy się Norwegii i Rosji. I w świetle wszystkich nowych badań Rosja prawdopodobnie dostanie Taką część szelfu, która ma w sobie dużo więcej ropy i gazu. Jakby już nie mieli tego. Jeszcze im mało.
Więc nie pierwszy raz geografia zdecyduje o ekonomicznych losach świata. Hmm. Konwencja Narodów Zjednoczonych o prawie morza mówi w artykule czwartym. Jeśli zgodnie z artykułem siedemdziesiątym szóstym państwo nadbrzeżne zamierza ustanowić zewnętrzne granice swojego szelfu kontynentalnego poza dwustoma milami morskimi, to zgłasza ono komisji szczegółowe informacje dotyczące takich granic, łącznie z uzupełniającymi danymi naukowymi i technicznymi w możliwie najkrótszym czasie, a w każdym razie w ciągu dziesięciu lat od wejścia w życie niniejszej konwencji w stosunku do tego państwa. No i Rosja z tego skorzystała oczywiście o czasie, Norwegia również i teraz te dwa kraje właśnie spierają się, kłócą o szelf Morza Barentsa. Choć pierwszym krokiem do spokoju była ratyfikacja porozumienia z dwa tysiące jedenastego roku pomiędzy tymi krajami o podziale, wstępnym podziale wód Morza Arktycznego, Oceanu Arktycznego. Jak widać nieskuteczna do końca. Zaskakująco niemrawi w tym zakresie byli Amerykanie. Za kadencji Baracka Obamy administracja U S A wycofała się albo zamroziła, nomen omen, eksplorację alaskańskiej części Arktyki, wbijającej się w kierunku Oceanu Arktycznego. Oczywiście koncerny naftowe, takie jak na przykład Exxon czy Shell, mocno lobbowały jednak za dalszą eksploracją północnej części Alaski wraz z amerykańską częścią szelfu. Za kadencji kolejnego prezydenta Donalda Trumpa paradoksalnie nie zmieniło się to jakoś diametralnie, mimo że mówi się, że za akurat prezydenturą Donalda Trumpa stały też pieniądze dużych koncernów energetycznych. No i nie wiadomo, jak będzie teraz. Być może dalej będzie zamrożenie w tym zakresie. Jeśli chodzi o Duńczyków czy, czy Norwegów, to oni stworzyli taki nieformalny duet, małą koalicję, która ma na celu raczej lobbować zachowanie bogactw naturalnych Arktyki, nie eksplorowanie ich, co oczywiście ewidentnie stoi w sprzeczności z, z interesami rosyjskimi. Mogłoby dojść do ciekawej konfrontacji, gdzie sojusz proeksploatacyjny byłby amerykańsko-rosyjski, a przeciw byliby Norwegowie i Duńczycy i jakoś ten pierwszy, wydaje mi się, byłby silniejszy. Na razie Rosja głównie prze do tego.
Zmiany klimatu, możliwe, że w przypadku Europy i Ameryk wciąż dla niektórych nieprzekonywujące, zwłaszcza jak obserwuje się na przykład zachowanie polar vortexu, czyli czterdziestostopniowych mrozów w U S A, czy ogromnych śnieżyc w Grecji, Izraelu, Hiszpanii, ale właśnie w przypadku Arktyki mają one zasadnicze znaczenie i są bardziej widoczne niż w innych rejonach świata, gdzie klimat jest zmienny. Niestety na mapie anomalii termicznych, czyli miejsc, gdzie średnia temperatura znacznie wzrosła w ujęciu porównawczym do jakiegoś okresu, więcej o tym mówiłem w odcinku o bestii ze wschodu, bardzo często w, na mapie tych anomalii występuje koło podbiegunowe północne. Dlatego mówimy nie tylko o kurczeniu się lodu szelfowego, który na przykład stanowi naturalny biotop dla niedźwiedzi polarnych, dlatego mówimy między innymi o czapach lodowych czy lodowcach szelfowych spływających na Islandii, Svalbardzie czy Grenlandii do... Hmm, albo właśnie już dawno nie docierających do wód, cofających się o dziesięć do piętnastu kilometrów. Jak pokazana sytuacja na zdjęciu, czyli porównanie Christiana Alsunda z Norweskiego Instytutu Polarnego, pokazujące arktyczne wybrzeża dziś i osiemdziesiąt siedem lat temu. Naukowiec i fotograf odwiedził je dokładnie w tym samym miejscu i zrobił dokładnie takie same kadry poruszające. Przepraszam za takie dywagacje niekoniecznie na temat, ale trzeba powiedzieć, że osłabienie mas arktycznego powietrza wokół Arktyki spowoduje właśnie osłabienie działalności polar vortexu czy słynnego prądu Golfstrom i te dwa czynniki będą miały potężny wpływ na to rozchwianie klimatów w Europie.
Kurcząca się pokrywa lodowa na, na Oceanie Arktycznym to jednak powód do radości dla niektórych. Tutaj radość, znaczy wzrok nasz kierujemy znowu w, w, w kierunku Rosji. Jeszcze dwieście pięćdziesiąt trzysta lat temu, już nawet Simmons w Terrorze to opisywał, jak ktoś miał okazję, widział serial chyba na H B O, jak trudne było wytyczenie przejścia północno-zachodniego w Arktyce właśnie kanadyjsko-amerykańskiej, przy czym akurat mieli wielkiego pecha, bo trwała wtedy jeszcze mała epoka lodowa, czyli e, taki subglacjał. Teraz jesteśmy w antropocenie i w interglacjale, gdzie wszystko, co związane z lodem, się raczej kurczy. Kurczy się też zasięg coroczny lodu na, nad Oceanem Arktycznym, a to oznacza, że topnieją po prostu przeszkody na nowych szlakach handlowych. Jeszcze pięćdziesiąt lat temu bardzo powszechne i często stosowane były lodołamacze właśnie na drogach, które miały prowadzić do portów syberyjskich w Rosji czy na Półwyspie Kola.
Morze Białe. Podobna rzecz miała się w przypadku północnej Alaski, czy właśnie archipelagu pomiędzy Grenlandią a Kanadą. Wydawać by się mogło, że w tym tempie za dwadzieścia trzydzieści lat lodołamacze będą się nadawały tylko na żyletki, a Rosja otrzyma zupełnie nowy szlak morski handlowy, który przez cały rok może być drożny. Mowa oczywiście o opłynięciu Azji od północy. Po co mamy to robić? A po to, żeby otworzyć nowy szlak handlowy z Dalekim Wschodem. I wyobraźmy sobie taką sytuację, że kiedyś główny handel z Dalekim Wschodem był prowadzony, to było w odcinku między innymi o szlakach handlowych, przez Morze Czerwone, Zatokę Bengalską, południowo-wschodnią Azję, prawda? Później dochodziło, doszedł do tego jeszcze szlak jedwabny lądowy. Dzisiaj mówimy o renesansie szlaku jedwabnego lądowego, a rzeczywiście za dwadzieścia trzydzieści lat możemy mieć zupełnie nową trasę arktyczną, która będzie opływała Półwysep Kamczacki i od północy do Japonii czy Chin wkraczała. I to będzie bardzo atrakcyjna, bardzo szybka, właściwie dwu, a nawet trzy razy szybsza trasa niż trasa morska, ta południowa.
Władze Panamy czy Egiptu zapewne popłakują gdzieś na boku, gdy widzą tego typu mapy i symulacje. To też wymusza pewne działania wojskowe, więc nie trudno domyśleć się, że głównie Rosji, która lubi geopolityczne szachy i co by nie mówić, jest w tym dość dobra. Na tej mapie wskazano jest kilkanaście nowych baz militarnych, które Rosjanie założyli na terenie Arktyki. Zapewne nie po to, by walczyć z niedźwiedziami polarnymi, które notabene dramatycznie wołają o pomoc, czasem wdzierając się do osad ludzkich, których tam być nie powinno. Białe niedźwiedzie nie wyginą jednak z powodu ciepła. One są w stanie dużo wytrzymać, bo przecież żyją też w warunkach innych niż arktyczne. One, mówi się, że wyginą, ponieważ lód będzie za cienki, lodu szelfowego będzie za mało i nie będą mogły polować na foki, czyli umrą z głodu. Zagrożone są też arktyczne ławice ryb. Dotychczas bezpieczne, bo oczywiście lód nie sprzyjał działalności rybołówstwa na szeroką skalę. Niestety niebawem będzie to nowy, naturalny element, czy też akwen do masowych połowów.
Czy w takim razie ktoś pochyla się nad losem Arktyki oprócz państw bezpośrednio leżących na jej terenie, czyli nie za bardzo czasami um, obiektywnych wobec tego, co z nią można robić? Czy to jest tylko takie gadanie dziada do obrazu albo kręcenie filmików na YouTubie na ten temat? No i jest trochę konkretów, wśród nich między innymi stworzenie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Rady Arktycznej.
W skład w której oczywiście wchodzi grupa A pięć. A pięć to jest właśnie ta grupa tych krajów arktycznych, o których mówimy w dzisiejszym odcinku dość dużo, a także partnerzy Islandia, Szwecja, Finlandia i co ciekawe grupa państw obserwatorów, czasami zupełnie niezwiązanych z Arktyką. I tutaj miła wiadomość, Polska jest w gronie krajów obserwatorów, a to tylko dlatego, to znaczy może nie tylko dlatego, ale między innymi dlatego, że po pierwsze mamy dość istotny wkład w badaniu Arktyki na wielu polach, po drugie nasi glacjolodzy, na przykład z Uniwersytetu Śląskiego, których serdecznie pozdrawiam, z którymi miałem też zajęcia, należą do najlepszych badaczy Arktyki właśnie pod kątem glacjologii na świecie. No i najbardziej oczywista rzecz, mamy swoją bazę naukową na Spitsbergenie, na Svalbardzie. Stacja naukowa nazywa się Hornsund i tam właśnie między innymi naukowcy z Krakowa i ze Śląska funkcjonują, a niektórzy studenci nawet z mojego wydziału co jakiś czas jeżdżą tam na badania terenowe. Bardzo ciekawa, prawda, historia jak dla studentów. Do państw obserwatorów oprócz Polski należą potężne kraje takie jak Wielka Brytania, Francja, Niemcy, więc jakby to, to grono monitoruje sytuację w Arktyce i między innymi to jest pewną taką presją, która może wywierać, ale nie musi, nacisk na Rosję, żeby nie traktowała swojej części Arktyki, a także, jak mówiłem wcześniej, swojej plus ewentualnie przyczółków, jako własnego podwórka i własnego folwarku. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że temat Arktyki jest niezwykle istotny z wielu względów. Specjalnie nie mówiłem o podwyższeniu się poziomu wszechoceanu, gdy będą się topiły lody Arktyki i Grenlandii, dlatego że temat nie jest tak oczywisty i tak jakby clickbaitowy, jak niektórzy lubią go pokazywać, typu, że nagle wzrośnie poziom wszechoceanu o pół metra i metr i te tereny zostaną zalane, Polska będzie miała wyspę. Jest szereg innych procesów, które spowodują, że to nie będzie takie zero-jedynkowe, że jak tutaj tyle się roztopi, to tutaj tyle wzrośnie, ale tak jak powiedziałem, sami widzicie, że to jest temat do wyjaśnienia w zupełnie innym wątku. Trzymajcie się, może niekoniecznie w, przy takim odcinku ciepło, ale serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do podbijania jego algorytmów i widoczności na YouTubie, chociażby pozytywną oceną w postaci łapki w górę. Zapraszam na kolejne odcinki normalne Motyla i Globusa i wszystkie dodatkowe, które przygotowałem na moim kanale. Pozdrawiam.